Uj.
Typ, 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 typ. Domek obok.
Góra, dół?
Góra. Góra prawdopodobnie.
Nie wiem, tam nie.
Minus. Strzela.
Ja pierdolę. Chuju to kurwa, nie wiem, o co tu chodzi.
Typ prawo.
Gdzie jest?
Do kamienia do prawej, do kamienia do prawej. Leży jeden, ja mam 0. Szybki heal. C4. Ty downie, ty downie.
Nie trafiłem nim. Nie trafiłem.
Co ty kurwa nie powiesz?
Za drzewem tam jest.
Ale czapkę dostał przypadkową teraz, człowieku.
Masz typa na kurwa, a w obu kurwa, w twoim i w tym obok.
Dokąd kurwo jebana? Dokąd psie pierd...
No i zajebał mi z Dragunowa po prawej. O kurwa.
Mhm. No nie.
Kurwa, znowu, dobra.
Czy drugi, kurwa? Mam cię.
Nie zdążysz do mnie. Jeden dostał za WM-y.
Ten smoke.
Snopek. Drugi się leczy w strefie. Za WM-y dostał. Leży, leży, leży. Jeden ten ze strefy leży.
Jeden u mnie, jeden u mnie.
Dobiega ci, dobiega.
Nie dobiega.
Kurwa, źle leży.
Mhm.
Smoki dali? Czy to ty?
Mhm. Oni. Ja patrzę z prawej, nie? Jednego widzę.
To ja patrzę z lewej.
Jednego widzę przez krzaczek. Poczekaj.
Boże, Paweł
Kurwa, no nie ma... Jest jeden, idzie. Między krzakami się skrada.
To leży, kurwa. Daleko, blisko.
Leży. Całkiem blisko. Drugi.
Kitraj do góry trochę bardziej, bo kolegę trzeba znaleźć.
Nie ma co szukać. Idę zobaczę. No. O, obity jest.
Nie wiem, gdzie on jest, kurwa.
Za kamieniem zaznaczonym. Zmienię pozycję. Widzę drugiego. Jeden leży. Jeden koło mnie.
Prawo jest drzewo, tam drzewo,
Leży, jeszcze dwójka.
tam drzewo jeden zaznaczone.
Mhm. Widzę. Masz tłumik. Oni są chyba solo, ty. Dostał. Strefa.
Biega. My mamy.
Drugi z lewej całkiem.
A, z lewej drzewo.
O, solo, solo, solo.
Leży.
Ostatni solo.
Ten domek był, nie?
Nie wiem. Tak, za domkiem. Nie dorzuciłem. Chuj mi w ryj.
Prawo biegnie, prawo biegnie.
No już miałem ci go zostawić, ale kurwa, no.
Kurwa.
Widzę. Jeden minus.
Ale mu zapierdolił teraz. A to inni.
Tam za kamieniem. Dostał. Leżą.
Uhuhuhu.
Niedobrze.
Wszystko muszę robić sam.
Zero.
Powalony, to inny, inny, inny.
Całkiem.
Nie.
Ja się muszę healować. Chowaj, chowaj, chowaj.
A dobra, widzę to.
<laughs> Widzisz to, kurwa, co ja zrobiłem w tym momencie? Ale patrz jak spada, patrz jak spada, kurwa.
Tak.
Tak, blisko.
No to i buggy. Chyba tu. Tu, tu, tu.
Za tobą.
Jeden się rozjebał.
No, rozjebał. Za rogiem tego budynku tu.
Mhm.
Ja się chowam do...
Chowaj. Mhm.
Obaj.
O kurwa.